Dzień dobry Państwu w rozmowach na temat negocjacji. Nazywam się Paweł Kowalewski, a dzisiaj temat kontaktu wzrokowego, czyli niewerbalnych zachowań podczas spotkań negocjacyjnych, czy ogólnie kontaktów interpersonalnych. Na ten temat powiedziano bardzo dużo. Absolutnie jestem przeciwnikiem wszystkich technik NLP, czyli Neuro-Linguistic Programming, ponieważ okazało się, że one średnio działają i stosowanie ich raczej jest mało skuteczne, ale ja chciałbym zwrócić Państwu uwagę na jedną rzecz. Ostatnio byłem na spotkaniu i widać było, że był jakiś handlowiec, który siedział naprzeciwko mnie i który był po jakimś szkoleniu sprzedażowym. Gapił się na mnie w sposób tak irytujący, że aż poczułem się nieswojo i zacząłem czuć się niekomfortowo. Nie popełniajcie tego błędu. Absolutnie należy patrzeć w oczy, natomiast nie świdrujcie tymi oczami i nie patrzcie się cały czas, ponieważ może czy zrozumiane przez drugą stronę jako nasza natarczywość, czy jako nasza agresja. W niektórych przypadkach możemy spotkać się również z taką sytuacją, w której druga strona odbierze to jako atak, ponieważ w wielu kulturach, czy wiele zwierząt ma coś takiego, że patrzenie się w oczy wprost jest również pewną formą walki. Nie wprowadzajmy drugą stronę na arenę gladiatorów, kto dłużej wytrzyma i nie spuści wzroku, ponieważ to najczęściej jest przeciwskuteczne, jeżeli chodzi o załatwienie naszych interesów.